Halo Moto! Boże jedyne. Co to się dzisiaj dzieje w ogóle? Boże. Oto Hubert i jego ponownie live. Chcę live'a zostawić w tle. Zostawcie live'a w tle. Mi powiadomienie nikomu nie przyjdzie. Teraz. Masakra. Dobra, stop. A jak nikomu nie przyjdzie powiadomienie, to będzie to jest przykre po prostu. No ale nie ma lagów, no już można się promować chociaż teraz. Powiadomienie nie przyjdzie. Masakra. Haha. Haha, nie działa mi... Nie działają dzwoneczki, bo wykorzystałem. Hejka Peron. Nie przyszło powiadomienie nikomu. Posikam. Bo popłaczę się zaraz. Będzie zaraz crying. Będzie koniec. Masakra. Co to są za nazwy w ogóle, Boże. Trzeba ludzi zaprosić na live'a, naprawdę, wiecie? Bo to nie jest śmieszne po prostu. Serio, jakby... Ugh. Ja nie wiem, ja zaraz chyba tego live'a zostawię po prostu w tle, bo jestem już zły na to, co się dzieje i w tle u mnie, tego nie skomentujmy. I to, co się dzieje na live'ie przede wszystkim, bo ja zaraz wyjdę z siebie i stanę obok, nie żartuję. Nie żartuję. Wstanę i wyjdę zaraz stąd. Zaraz będzie koniec po prostu. Zaraz będzie koniec, kurde, Huberta MSP. Wstanę i wyjdę, już nie wrócę. Nie wyjdziesz, zobaczymy, Veron. Drakulina, no ciekawe kto to jest, mhm. Ciekawe kto to, nie mam pojęcia, dobra, stop, nie wiem. Peron, dziękuję ci bardzo. Kiedy? Ostatni dzień do końca godzin. Tymczasem aktywność YouTube'a i YouTube. Halo Moto! Dobra, stop. Jednak wszystko nagle zniknęło. Co się stało? Nie, bo jutro to po prostu z przytupem wiedzie. Jutro to będzie taki przytup. Przytupi. Halo Veron! Boże jedyny, patrzę się.
Hello, hello there. Ten tytuł live'a, więc tego live'a godziny błagam. No tak, bo... Weź na tego live'a. No bo ja już po prostu jestem zdesperowany, no. Się popłaczę chyba. Przysięgam, zaraz będę płakać. Zaraz zaczynam. Naprawdę. Zaraz zacznę taki płacz po prostu robić. Taki płacz zaraz, o Jezus. Veron dostał upgrade na OWO, bo cię widzę na powiadomieniu. Znowu, nie, no chyba to są jakieś jaja. Ej, OBS mi się robi czerwony. Nie żartuję. Ja się chyba popłaczę zaraz. Ej, ale będzie dzisiaj płacz, naprawdę. Jak... No nie, no serio? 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 No to chyba są jakieś jaja po prostu dzisiaj. Co tu się dzieje w ogóle? Boże, chwila. Ja to zrobię. Ja to ogarnę. Się posikam zaraz. Będę płakać.